Witam w kolejnym filmiku. Tym razem będzie to ranking perfumowy, ranking motywu irysowego. Jeżeli chodzi o irys, to już na moim kanale były filmy, które powiedzmy nawiązywały, omawiały, coś wspominały o tym motywie, o tej nucie. Ja spróbuję podlinkować w opisie bądź w komentarzu. Zresztą zawsze lepiej sprawdzać, czy jest coś w opisie, jeżeli nie ma w komentarzach. Właśnie informacje, może o jakichś właśnie filmach, które już, jeżeli chodzi o tę kwestię, były wstawiane. Jeżeli chodzi o motyw irysa, to irys może być bardzo różny w perfumach. Może być bardziej taki, bym powiedziała, słodkawy, pudrowy, pudrowo-słodki, może być bardziej zielonkawy, taki właśnie bardziej botaniczny, może być bardziej taki marchewkowy, to już z kolei korzeń irys, taki efekt marchewkowości. Może być nawet taki irys trochę w stronę gumową. Może też być bardziej taką stronę skórzaną-zamszową. I ja, jeżeli chodzi o moje zapachy, <clears throat> to ten motyw irysa się przewijał i to w różnych odsłonach. I muszę stwierdzić po czasie, że chyba najbliższym jest taki motyw dosyć marchewkowy, czyli ten korzeń irysa. Z tym zamszem to różnie, chociaż ogólnie jest to według mnie bardzo ciekawy, elegancki, jesienny, nostalgiczny klimat. Natomiast jeżeli chodzi o motyw tej pudrowości irysa, to już jest różnie. Jeżeli to jest zbyt zasłodzone, to jestem na nie. Jeżeli to jest jeszcze wszystko tak w odpowiedni sposób dawkowana, ta pudrowość irysowa, to już owszem. W momencie, gdy już tam jest irys i heliotrop, czyli takie, dużo takich nagromadzeń pudrowych i jeszcze ten heliotrop, czyli taka słodka pudrowość, pudrowość migdałowa, to może być już wszystkiego za dużo, ale to wszystko oczywiście zależy. Tutaj chciałabym przedstawić, jeżeli chodzi o właśnie irys taki marchewkowy, mamy zapach I Love Les Carottes z marki Honore de Pres, jest to marka niszowa. Ja mam aktualnie 3 flakony tego zapachu. 2 na zapas, to jest taki właśnie ten zapasowy oraz jednego resztkę, którą już po prostu wystawiam, bo to już jest taka totalna resztka. To jest zapach, który jest niesamowicie taki właśnie irysowo-marchewkowy, bardzo taki, bym powiedziała, głęboki, nostalgiczny, jesienny, taki wręcz wilgotny, ziemisto-wilgotny i w tej całej swojej ziemistości, marchewkowości niesamowicie intrygujący. Świetne też parametry, fajny, minimalistyczny flakonik. Tutaj z kolei mamy Aedes de Venustas, również niszowa marka, Iris Nazarena. Tutaj mamy z kolei bardziej taki irys skórzano-zamszowy. Również bardzo takim, powiedziała, nostalgiczny, emocjonalny, ciężki jest to zapach o świetnych parametrach. Zresztą marka Aedes de Venustas należy do moich najukochańszych marek niszowych. Ja mam różne zapachy, mam 2 flakony rabarbaru, mam złoty palisandr i właśnie ten iris, ale zdecydowałam się, że jednak iris <clears throat> Będę posyłać. Także tutaj postanowiłam jeszcze po prostu przed wysyłką nagrać taki przegląd i ten właśnie mój ranking irysowych nut. Ja bym powiedziała, skoro zdecydowałam się go wystawić, że on no nie będzie numerem 1, skoro zostawiam sobie I Love Les Carottes i to jeszcze tyle flakonów, a na przykład ten wystawiam. Po prostu on jest taki trochę już zahaczający taki motyw trochę szorstko-męski i to w pewnym momencie mi czasami przeszkadza. Ja go czasami z czymś łączyłam dla skontrastowania, ale doszłam do wniosku, że jednak wolę inną zamszowość, taką bardziej gładką, bardziej kobiecą w stylu Bottega Veneta, a i też irysowość inną. Także ja bym go dała na ostatnim miejscu z mojego rankingu, a mój ranking będzie miał miejsc 4. Na miejscu powiem albo 3. Miejscu trzecie. Na drugim dałabym zapach, którego tutaj nie mam, jest to marka Hermès i to jest unikatowy zapach Iris, dlatego że ja go znam pobieżnie, ale on również był niesamowicie intrygujący, tak właśnie tam była nasiona irysa, takie właśnie niuanse marchewkowe. I bardzo ciekawie to wszystko było przedstawione. Bardzo mile go wspominam, do tego stopnia, że myślę, że chciałabym mieć flakon, nie pogardziłabym nim. Także to będzie numer 2, a na miejscu 1 cudowny właśnie marchewkowy irys Honore de Pres, ex aequo z zapachem, którego niestety nie mam, choć miałam kiedyś odlewkę, ale jest po prostu kompletnie nie do utrafienia chyba. To jest irys z butikowej serii Armani Privee Ombre Lumiere. Chyba taka jest nazwa. Taki irys trochę, bym powiedziała, gumowy wręcz. Bardzo ciekawy, nietuzinkowy.